O, siema! Witajcie w nowym odcinku w My Winter Car. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba. Zapraszam. Dobra. O, siema. Siadajcie. Jedziemy na przejażdżkę. Będziemy okrążyć całą, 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 całą mapę. A, dodali nową stację benzynową i zmienili tejmo. Ty, bar. No, sorry za wczoraj, po prostu miałem mikrofon rozwalony i tak cicho mówiłem. Teraz będę mówić głośno. Dobra. Tu może jechać osiemdziesiąt. Zrobiłem zakupy, zatankowałem samochód i możemy jechać. Przejażdżkę. Jedziemy do babci. Idziemy do naszego domu. Zobaczycie katalog, coś nowego. I jest nowa praca. A, jak coś, już nie ma wana, tylko jest ten samochód za wana. I trochę słabo, bo ten, ten samochód też jest fajny, ale van był lepszy. No. I... A, i też są dziś fotoradary. Trzeba uważać. Dobra, idziemy do... Tu nie jedziemy. Jedziemy jeszcze dalej. No... Dobra. Pamiętajcie, będzie więcej takich filmów, tylko musicie mnie wspierać, czyli dać lajka, suba, pisać komentarze. To mi będzie bardziej ułatwiać życie i mi będzie fajnie. Tylko nie potrafię jeździć mysummercar jak coś. Kurde. No. Będziecie, będziecie chcieli też, żeby były ten filmy w Welcome to Bloxburg? Napiszcie tak albo nie. A, i jak wam minął tamty, jak wam minął dzień? Bo mi dobrze. Tylko opłacało się kupić za siedemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem złotych My Winter Car. Fajne jest. Klimat jest. Nowe prace.
Fotoladar! Uch. Czekajcie. Która jest godzina? Musimy sprawdzić. Oj, sorry. No dwunasta chyba. No co mi cały czas spycha? Dobra. Ym, idziemy do babci. Albo nie do mech... Nie, no tak do babci. Albo że... Co to? Do końca roku musimy mieć pięć subskrybentów. Dawać. Dajemy suby. No dobra. My to już zjeżdżamy i idziemy do tego. Tak, to to może dobra. Chcę, to wam nie pokażę, jak jadę. Teraz, tylko teraz już będziemy w domu. O, nie, nie wyrobię. O nie, nie wyjedziemy. A, zgasnął silnik. Czekajcie, teraz jest najgorsze. Czekajcie. Czemu nie jedziemy? Utknęliśmy? No nie. O, jak było fajnie. Dobra, teraz będziemy wyciągać samochód będę. Nie wiem jak. Ale jakoś. To wam nie pokażę. To zaraz, zaraz, zaraz to was pokażę. Straciłem piwo. Spadło chyba poza mapę. Musimy jechać teraz do domu bez piwa. Bardzo chce mi się pić. No nie, nie. Co jest ten problem? Nie wiem. Nie mamy teraz picia. Idziemy tam czy tu? Tu tego. A i, i Kuzy ma inny samochód teraz. Już nie ma tego Fiata, tylko ma jakąś, jakąś brykę. Nie wiem, jak się nazywa. Dobra.
Nie, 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 nie. Okej. Kurde. Ej, bo chyba nie ma tego picia. Nie ma, może to problem to jest picie. Mogliśmy pić, ale nie, bo byśmy pili to. Hamuj! No dobrze, że to jest terenowy samochód. Zasypał to. O nie! Jest. Dobra, nie patrzymy, jedziemy. Dobra. Nie, z tobą nie pędzimy. Nie, bo zaraz wejdę jakiś słup i zginiemy. O nie, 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 nie. Lubicie takie długie filmy, czy takie krótkie? Napiszcie w komentarzach, jak coś. A, jak coś z Roblox Studio, chyba nie będę nagrywać głosu. Wow. Nie, nie wyrobimy. Patrzcie, widzieliście? I to chyba już nie jest. To jest wujka. Patrzcie. Van już jest zepsuty. Tu van stoi. Biedny van. Co się stało? O, nasz dom. Biedny van. Zepsute to wszystko jest. Kierownicy nie ma. No, już się nie zbuduję go. Czy do wujka można wejść? Halo?
Wujka chyba jeszcze nie ma. Po co my tu przyjechaliśmy? A, zobaczyć dom. Może ten dom jest na sprzedaż? Nie wiem. Nie mam piwa, to jest złe. Jest która godzina? Piętnasta chyba. Już jest ciemno. Wow. Nie ma naszego samochodu. Widzieliście? Nowe rzeczy. Umowę. Nowe. Felki. To chyba było. Dobra. No, fajne rzeczy nawet są. Dobra, bo już zimno jest. Latarka. Latarkę weźmy. Aha. Nie ma prądu. Nie wiem, jak się to zamyka, szczerze. Nowa mapa. A, nie, nie, dobra, że nie może być nasz dom zimny. Mhm. Nie, ten dom jest ładny. Dobra, napijmy się wody. A! Nie wiem, czy to jest ten.
Dobra, zaraz, zaraz. Dobra, jedziemy. Jak coś, um, to zaraz za was ten. O, zapomniałem. O, siema. Dobra, teraz jedziemy do... Przeczekam całą noc i teraz jedziemy. Czekajcie, bo parę, para mi się zrobi. Czekajcie, jak to trzeba. O, nie wiem, co trzeba zrobić. A, bo... A bo tu nie ma tego. Zimno mi jest. Zaraz ja um umrę z tego. Ej, co mam zrobić? Ej, co mam zrobić? Idziemy dalej? Bo zginę z zimna. Idziemy do stację benzynową. Ja nie kumam, o co chodzi. Wow. Wejdę jakąś lampę pewnie zaraz. Po co otwieram okno? Nic nie widzę tutaj. Ciepło, możemy iść.
Nie zepsuło się coś. Dobra, idziemy teraz. Yy, idziemy gdzieś do nowej pracy. O, jedzie dostawa. Albo mi się okno zepsuło. O, co to jest? Tam idziemy. No i zaraz będzie koniec. Musimy jeszcze do babci pojechać, ale będzie na dwa filmy będzie. Potem zaczynamy, czyli pierwszy etap składania samochodu, drugi, trzeci pracowania. Gdzie, kiedy my wjeżdżamy? O, nowy samochód. Gdzie mamy tą pracę nową? Tu wjeżdżamy. Jeszcze nie wyrobię, to działa. Nie działa. Dajemy gaz. O, ktoś tu idzie. Nie będziemy go wjeżdżać, biedny samochodzik. Dobry. Ale gdzie tu się wjeżdża? To nic nie ma. Może tam? Nie będę iść daleko. O, jest ciepło. Ła. Miałem ochotę go wjechać, ale nie, no po co? O, tędy idziemy. Teraz tędy. Śliszczymy się.
To jeszcze ja nie wiem już. Szczerze nie wiem, gdzie jest ta nowa praca. Nic tu nie ma. Dobra. Na dzisiaj to wszystko. Koniec. Dziękuję, że doczekaliście się. Co sorry, że tak długo, ale po prostu i nie zapomnijcie lajka, suba. Siema.